Przedstawiam dwa rozwiązania. W pierwszym przyjmijmy, że omega to taki prostokąt, którego prawdopodobieństwo wynosi 1. I tutaj może zamiast prawdopodobieństwa pomyślmy o polu, ponieważ pole i prawdopodobieństwo mają szereg takich samych własności, natomiast pole jest dużo bardziej intuicyjne. To teraz tak, mamy ten prostokąt podzielić na dwa obszary. Jeden z nich nazywa się A, a drugi A'. W taki sposób, że to są zbiory, obszary rozłączne, no ale w sumie dają omegę. Zatem wystarczy pionowa linia, no i mamy zadbać tylko o to, aby pole zbioru A było dwukrotnie większe niż pole zbioru A'. Wystarczy policzyć szybko kratki wzdłuż poziomej linii, aby stwierdzić, że linia podziału powinna przebiegać w tym miejscu. To nam gwarantuje pole obszaru A dwukrotnie większe niż pole obszaru A', a to ostatnie wynosi przecież 1/3. W takim razie pole A, czy też może już prawdopodobieństwo zdarzenia A, wynosi 2/3. W drugim rozwiązaniu rysunek nie będzie potrzebny, za to przyjrzymy się temu oto równaniu. Mamy tutaj dwie niewiadome, no ale jedna z nich, ta prawa, P od A', prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, no to będzie 1 minus prawdopodobieństwo zdarzenia A. Podstawmy to 1 minus P od A w miejsce P od A', co nam daje takie równanie. No i teraz możemy pomnożyć dwójkę przez tę różnicę i przenieść to minus 2 razy P od A na lewą stronę. Mamy zatem trzy prawdopodobieństwa równe 2. Prawdopodobieństwo zdarzenia A to 2/3.